Witam, witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sentymentalnie przez gry, a gościem dzisiejszego odcinka jest Myth The Fallen Lords. Dokładnie rok, dokładnie tak. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, światowa premiera w Polsce. Gra do nabycia była pod koniec listopada roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego i tak właśnie się stało. W łapki Roja wpadła fantastyczna gra właśnie autorstwa ekipy Bungie Software. Zapraszam serdecznie. Myth The Fallen Lords była jedną z pierwszych gier, gdzie zaimplementowano trójwymiarowy krajobraz. Trójwymiarowy krajobraz, w obrębie którego jednostki były tak zwanymi, tak zwanymi spritami, sprite'ami. Czyli bardzo podobna aranżacja graficzna chociażby do gry Duke Nukem trzy D, gdzie właśnie postacie były animowane z czterech głównych, konkretnych stron. Z tyłu, z przodu, z boku jednego, z boku drugiego i tak właśnie wyglądało dowodzenie. Ale przejdźmy do konkretu, bo troszeczkę się e, zapędziłem. Gra strategiczna, gra taktyczna, gdzie dowodzimy mm, konkretnym, niewielkim oddziałem e, wojaków, w których skład wchodziły przeróżne profesje. Od e, charakterystycznych, standardowych łuczników rażących mroczne e, pomioty, czyli tytułowych upadłych władców właśnie strzałami, barbarzyńcy robiący totalną masakrę za pomocą swoich dwuręcznych mieczy, podstawowi żołnierze, jak i bardzo charakterystyczni, których właśnie najbardziej, najmilej zapamiętałem, co myślę pokazał trochę wstęp, jednak jak najbardziej myślę, że wymaga on pewnego wytłumaczenia, czyli em, krasnoludy wyposażone właśnie z coś na wzgląd takich bomb, koktajli e, Mołotowa, które w połączeniu z umiejętnie e, zainstalowanym, umieszczonym ładunkiem wybuchowym fundowały poezję rozpierdolu. Coś pięknego, szczególnie w sytuacji konfrontacji na przykład z grupką powolnych zombie, które e, wchodziły właśnie na zaminowany przez naszego krasnoluda e, teren i sukcesem zakończona kwestia związana z rzutem właśnie takim koktajlem, który nie zawsze wypalał. Nie zawsze wypalał. Piękna sprawa, tutaj z kolei kłaniają się fantastyczne warunki pogodowe potrafiły po prostu zgasić tą butelkę i nie dochodziło do eksplozji. Wkurzało to nieprawdopodobnie, jednak całość przywodziła na myśl troszeczkę Bravehearta, Waleczne Serce. Myślę, że z mojej strony nie będzie to zbyt mocne nadużenie, nadużycie, ze względu na to, że pewną tego właśnie typu epickością te potyczki się charakteryzowały. Szczególnie kiedy wszystko wrzucimy właśnie do jednego wora pod kątem rażenia całą salwą, ścianą przykrywającą słońce strzał, wbijających wręcz oponenta w ziemię, wsparcie w postaci właśnie granatów i ładunków montowanych przez krasnoludów i oczywiście brutalna siła w zwarciu naszych frontierów, głównych żołnierzy liniowych. Wszystko to owocowało fantastycznym feelingiem. Gra była bardzo grywalna i bardzo wciągała, głównie przez niesamowicie satysfakcjonujący poziom trudności, albowiem często dochodziło do sytuacji, gdzie po prostu nasze siły były w mniejszości. Musieliśmy niejednokrotnie stawiać czoła przewyższającym e, siłom właśnie <clears throat> wroga. Wszystkie te elementy, które wymieniłem, jak i generalnie, jak na tamte czasy, bardzo ponura otoczka, perfekcyjnie, sugestywnie podkręcana odpowiednią muzyką, chorymi dźwiękami właśnie jednostek, w ogóle całego świata, flory i fauny, budowała niesamowity, mroczny klimat, w który aż może nie bało się grać, ale czuło się tą ciężką, mroczną atmosferę i cały czas tą mocną świadomość, że nie będzie łatwo, że trzeba będzie postawić nieprawdopodobnie na taktykę, żeby z grupki specjalistów pokonać potężne hordy różnej maści, różnej specjalizacji, o różnym stylu atakowania naszych jednostek oponentów, gdzie naprawdę musieliśmy umiejętnie zaaranżować całą potyczkę, starając się być cały czas jeden krok przed naszym um, oponentem. Jak on wojuje, czym dysponuje, jaką mam taktykę, czym ja aktualnie dysponuję, jak to wykorzystać, ile mam ładunków, a wszystko to jeszcze mrocznie podkręcane tym, że musieliśmy również uważać, żeby nie rozwalić swoich em, ludzi, swoich ludzi. Źle, em, powiedzmy, ulokowani łucznicy, którzy razili naszych em, wojaków, albo fatalnie rzucony właśnie ten ładunek wybuchowy, ten granacik od krasnoluda potrafił rozpieprzyć nam całą ekipę i to zaraz na początku konkretnych misji. Pamiętam, że oddałem się światu Myth The Fallen Lords właśnie W święta roku dziewięćdziesiątego ósmego. I właśnie zawsze tak fajnie rano wstawałem, taka przyjemna oczywiście świadomość, że ma się trochę jeszcze tego czasu wolnego za bajtla. Wstanę rano, odpalę sobie kompa i spróbuję po raz sześćdziesiąty ósmy przejść jakąś konkretną misję, które, jeszcze raz to powtórzę, jak najbardziej do łatwych nie należały. Bardzo fajna dodatkowo fizyka w tym momencie. Może nie ragdoll, ale wszystko, co chodziło w skład rozczłonkowywania naszych oponentów pod kątem właśnie jakiejś eksplozji, jeśli chodzi o granat, przeszycia strzałami, jeśli chodzi o łuczników, czy potężne ataki obszarowe wyprowadzane właśnie przez barbarzyńców. Mógłbym ym, wymieniać, rozwodzić się na temat tej gry. Ci, co w nią grali, na pewno wiedzą, jaki fan ona ym, fundowała, jak przyjemne chwile po prostu w ramach obcowania z dziełem Bungie Software y, zapewniała. Y, totalny old school. Y, już nie ma w sumie takich gier, gdzie klimat byłby tak budowany, a grywalność gry byłaby konstruowana właśnie za pomocą satysfakcjonującego, niezniechęcającego poziomu trudności. Fantastyczna sprawa, mnóstwo fajnych wspomnień mam z tą y, grą, mimo że nie zawsze odwdzięczała się właśnie pod kątem tego y, poziomu trudności, fundowała nieopisany wręcz fan, y, skupiający się właśnie wokół zabawy krasnoludami y, pod kątem właśnie y, tej aranżacji pól minowych i detonacji wszystkiego celnie rzuconymi y, granatami. Kochani, polecam Wam serdecznie Myth The Fallen Lords Sentymentalnie przez gry. Kolejna wielka gra w moim cyklu zagościła. Nie mogłem Wam o niej nie opowiedzieć. Dziękuję Wam serdecznie. Trzymajcie się.